Pieniądze, które nie były pieniędzmi. Wiadomość dotarła w środku popołudnia, kiedy w biurze unosił się już zapach zimnej kawy i zmęczenia. Wejdź na moje konto. Pisane wielkimi literami, jakby świat miał się skończyć, jeśli nie zrobię tego od razu. To była Luiza. Mój kuzyn. A raczej byłego kuzyna, jeśli taki istniał po latach niespłaconych kredytów, złamanych obietnic i tym incydencie na grillu u cioci Marlini. Westchnęłam, przeczesałam palcami i tak już rozczochrane włosy i otworzyłam aplikację banku. Nie żebym miała jeszcze jakieś pieniądze, jutro przypadał termin płatności czynszu, a moja pensja ledwo wystarczała na pokrycie rachunków, ale znowu była to Luiza. Te, która płakała przez telefon, kiedy tego potrzebowała, która przysięgała, że to ostatni raz i która zawsze miała bardziej kreatywną wymówkę niż poprzednio. Tym razem nie było płaczu. Żadnej wymówki. Tylko sucha wiadomość, jak rozkaz. A ja jak idiota wpisałem wartość. Nie 1000, nie 500, tylko 150, które pozostały po targu. No proszę, pomyślałem, naciskając przycisk transferu. Jeszcze raz. Ale wszechświat ma czasami nikczemne poczucie humoru. Następnego dnia Luiza zadzwoniła do mnie. Nie po to, żeby dziękować. Nie do wyjaśnienia. Ale żeby krzyknąć. Co to kurwa jest? Zamrugałam zdezorientowana i mocniej ścisnęłam telefon. Co? Co mi wysyłałeś? Jej głos był tak wysoki, że prawie rozerwał mi bębenek. Prosiłem o pieniądze, a nie o tę szaloną sprawę. Wtedy zrozumiałem. W pośpiechu, na moim zwykłym autopilocie, kliknąłem niewłaściwe pole. To nie był zwykły transfer. To była Pyx Copy Cola ta, którą zapisałem kilka miesięcy temu, kiedy znajomy przysłał mi mimę w kształcie klucza Pyx. NIM. Wewnętrzny żart. Wizerunek mężczyzny w garniturze z twarzą Elon Muska i napisem 1 BTC równa się 150 R. Akceptuję Pyx. Nie pytaj. A ja, nieświadomie, wysłałem to do niej. Luiza, zacząłem, starając się nie roześmiać, bo gdybym się śmiał, to by mnie zabiła. Czy to żart? Jestem teraz w banku, służba śmieje mi się w twarz. Krzyknęła. Powiedziały, że to nieprawidłowy klucz, że nie istnieje, że próbę go wprowadzić wprowadzenie. Umarłem. Umarłam ze wstydu innych ludzi, ze złości na siebie, ze śmiechu, którego nie mogłam powstrzymać. Przepraszam, udało mi się wydusić między dławieniami. Ja miałem zamiar dać ci 150, ale... 150! Krzyknęła. Potrzebowałem 2000, jesteś bezużyteczny. Och. Oczywiście. Zawsze było więcej. Luiza, nie mam 2000, powiedziałem wreszcie stanowczo. Nie mam już nawet 150. Teraz bank musiał zablokować zły klucz i...
Jesteś idiotą. Rozłączyła się. Wpatrywałam się w ekran, wciąż trzęsąc się ze śmiechu. Potem wziąłem głęboki oddech i skasowałem jej numer. Nie ze złości. Dla ulgi. Ponieważ po raz pierwszy od lat dałem Luizie dokładnie to, na co zasługiwała, nic. A na dodatek historia do opowiedzenia przy barze. Telefon komórkowy zawibrował w mojej dłoni, zanim zdążyłem go odłożyć. To była wiadomość od grupy rodzinnej, tych czatów, które służą jedynie do przekazywania łańcuchów WhatsApp i zdjęć obiadów, których nikt nie zama. Ale tym razem imię mojej matki pojawiło się pogrubioną czcionką. Synu, dzwoniła twoja ciocia Merysa. Twoja babcia jest w szpitalu. Znowu wróciło ciśnienie. Śmiech uwiązł mu w gardle. To nie był pierwszy raz. Babcia po 80 z uporem, który przeciwstawiał się medycynie, wywoływała już takie strachy. Ale tym razem coś w tonie wiadomości, być może brak zwykłego „nie musisz przychodzić, to tylko strach”, sprawiło, że mocniej ścisnąłem komórkę. Wyszedłem z brzegu, jakby płonęła ziemia. Zimna klimatyzacja w tym miejscu kontrastowała z upałem, który rósł po mojej szyi. Luiza, 2000, zablokowany klucz PX, wszystko to zamieniło się w popiół w mojej głowie. Teraz liczyło się tylko dotarcie do szpitala São Lucas, zanim... Przed czym? Zanim życie po raz kolejny udowodniło, że zawsze się spóźniałem. Przejazd autobusu trwał 20 minut, a kolejne 30 utknął w korku na Avenida Brasil. Ja, spocony, z koszulą przyklejoną do pleców, wysiadłem dwie przecznice przed przystankiem i resztę drogi przebiegłem. Zaraz po wejściu do szpitala uderzył mnie zapach żelu alkoholowego i środka dezynfekującego, zmieszany z szumem maszyn i stłumionymi szmerami. Pielęgniarka w recepcji nawet nie musiała pytać. Pokój numer 304. Ale tylko po dwa naraz, powiedziała, przyzwyczajona już do biegającej po okolicy rodziny, kiedy Dona Maria Aparecida postanowiła zrobić przedstawienie. Wszedłem po dwa stopnie na raz. Na korytarzu ciocia Merysa siedziała na plastikowym krześle, a dłonie miała zaciśnięte w 1/3, jakby to była broń. Ona nie śpi, ostrzegł, nie patrząc na mnie. Ale lekarz powiedział, że to tylko strach. Ponownie. Przed wejściem wzięłam głęboki oddech. Babcia tam leżała, za mała na szpitalne łóżko, z siwymi włosami rozrzuconymi na poduszce jak pasma bawełny. Jego oczy, wciąż bystre pomimo upływu lat, odnalazły mnie, gdy przechodziłam przez drzwi. Jesteś tu, głupku, powiedział z uśmiechem, który bardziej przypominał grymas. Myślałem, że pozwolisz mi umrzeć w spokoju, żebym nie przegapił opery mydlanej. Usiadłam na skraju łóżka, a materac skrzypiał pod moim ciężarem. Nie ma mowy, babciu. Jesteś twardszy niż stalowy gwóźdź. Nawet śmierć cię nie chce. Roześmiała się, a jej dźwięk przerodził się w kaszel. Ujął moją dłoń cienką skórę, wypukłe, niebieskie żyły i ścisnął z zaskakującą siłą.
A ty, Ceo? Jest chudy. Czy jesz prawidłowo? Skłamałem. Powiedziałem tak. Wiedziała lepiej. Twoja mama powiedziała, że za dużo pracujesz. Kto jest zawsze zestresowany? To ruch uliczny, babciu. Ruch uliczny i inne rzeczy. Inne rzeczy, powtórzył ze spojrzeniem, które przebiło moją kulawą wymówkę. Nadal pomagasz tej dziewczynie. Luiza. Przełknąłem ciężko. Nie. To koniec. Powoli skinęła głową, jakby już wiedziała. Jakby zawsze wiedział wszystko. Dobry. To był czas. Babciu. Nie, słuchaj, i przerwała już poważniejszym głosem. Znam cię od urodzenia, chłopcze. I ja też ją znam. Luiza jest jak te komary, które brzęczą ci w uchu. Uderzasz, uderzasz, aż nie możesz już tego znieść i w końcu sam siebie uderzasz. Parsknąłem niezręcznym śmiechem. Poetyckie, babciu. To nie jest poezja. I prawda. Westchnęła, bawiąc się palcami szpitalnej bransoletki. Całe życie próbujesz udowodnić, że jesteś wystarczająco dobry ludziom, którzy na to nie zasługują. I zapomnij żyć. Zachowałem spokój. Ponieważ miała rację. Bo to bolało. A teraz? Zapytałem w końcu. Co mam zrobić? Uśmiechnęła się i tym razem był to szczery uśmiech. Uśmiech, który jeszcze bardziej zmarszczył mu twarz, ale rozświetlił oczy. A teraz odejdź. Idź wziąć prysznic, śmierdzisz stresem. Zjesz porządny talerz jedzenia. A jutro obudzisz się i zrobisz jedną rzecz, będziesz żyć. Tylko to. Tylko to. Zamknęła oczy, jakby rozmowa już się zakończyła. Aha, i przynieś mi ciasto z jarmarku. Z mięsa. Ci tutaj to śmieci. Wyszłam ze szpitala z ciężarem czegoś, co spadło mi z ramion. To nie była magia. To nie było szczęśliwe zakończenie filmu. To była po prostu ulga. Jakby po latach noszenia plecaka pełnego kamieni ktoś w końcu pokazał mi, że mogę odpuścić. W drodze powrotnej zatrzymałem się w brudnym barze na rogu mojej ulicy. Lada była pełna ludzi, w powietrzu unosił się zapach smażenia i gorącego piwa. Usiadłam na krzywej ławce i zamówiłam brachmę i ciasto mięsne, tak jak zamawiała babcia. Wygląda, jakby go zrzucono na tyłek, skomentował starzec obok mnie, przeżuwając pozostałymi zębami szaszłyk z kurczaka. Wziąłem, przyznałem. Ale myślę, że to ja go kopnąłem. Roześmiał się, unosząc butelkę w cichym toaście. I po raz pierwszy od dłuższego czasu śmiałem się razem z nim. Nie z obowiązku. Nie ze zdenerwowania. Tylko dlatego, że nagle życie stało się trochę lżejsze. Może to nie była wielka sprawa.
Może to był dopiero początek. Ale przynajmniej był mój. Starzec miał na imię Myrou, odkryłem, kiedy wyciągnął swoją stwardniałą rękę, żeby się przedstawić. Jego paznokcie były pożółkłe od nikotyny, a na lewej brwi miała bliznę w kształcie półksiężyca, którą, jak twierdził, dostał w bójce o kobietę w 1978 roku. Nie pytałem, czy było warto. Należysz do tych, którzy za dużo myślą, powiedział, ocierając usta grzbietem dłoni. To, wskazał na moje czoło, jest niebezpieczeństwo. Rozmyślamy o rzeczach, dopóki nie zgniją. I co wtedy robisz? Piję. A kiedy już nie jest to możliwe, śpię. Jutro słońce wzejdzie w ten sam sposób. To nie była zła rada. Przynajmniej nie gorsze od tych, które sam sobie dałem. Ciasto dotarło przypalone na brzegach, ale nadzienie było dobre. Piwo wystarczająco zimne, żeby znieczulić krawędzie tego, co czułem. Myrou poprosił o kolejną rundę i zaczął opowiadać historię o koniu, którego wygrał w grze karcianej i przegrał następnego dnia, również w grze karcianej. Takie jest życie, mój synu. Wygrywamy i przegrywamy, ale ważne jest, aby po zakończeniu gry nie trzymać kart w rękach. Nie wiedziałam, czy mówił o koniu, kobiecie z 1978 roku, czy o mnie. Może wszystkie trzy rzeczy. Kiedy wyszedłem z baru, ulica była bardziej pusta. Latarnie migotały, jakby były zmęczone. Wziąłem głęboki wdech i poczułem, jak zimne powietrze wypełnia moje płuca. Plecak z kamieniami wciąż tam był, ale teraz wiedziałem, że w każdej chwili mogę go wypuścić. To nie była kwestia siły. To była kwestia wyboru. Wróciłem do domu i zastałem uchylone drzwi. W pierwszej chwili myślałem, że zapomniałem zamknąć drzwi, ale potem zobaczyłem, że w pokoju pali się światło. Ktoś uporządkował książki, które zostawiłem rozrzucone na stole i ułożył brudne naczynia w zlewie. Na sofie poruszyła się znajoma postać. Zniknąłeś, i powiedziała Klara, podnosząc wzrok z nad notesu, który trzymała na kolanach. To nie był oskarżycielski ton. To była tylko obserwacja. Potrzebowałem tego. Skinęła głową, jakby rozumiała. Może naprawdę zrozumiał. Ja też przyznał. Dlatego tu przyszedłem. Aby to zwrócić. Wyciągnął rękę i podał mi pożółkłą kopertę. W środku rozpoznałem swój charakter pisma sprzed lat, list, który do niej napisałem i nigdy nie wysłałem. Jedna z tych rzeczy, które trzymamy jako dowód na to, że w pewnym momencie poczuliśmy coś tak silnego, że nie mogło się w nas zmieścić. Dlaczego teraz? Zapytałem, chociaż znałem już odpowiedź. Bo uważam, że trzeba zamknąć pewne rzeczy, żeby otworzyć inne. Klara została jeszcze trochę.
Piliśmy słabą herbatę, rozmawialiśmy o nieistotnych rzeczach, na przykład o pogodzie w tym tygodniu i o nowej restauracji, która została otwarta na ulicy za domem. O przeszłości nie można było powiedzieć nic więcej. A jeśli tak, to nie była to ta noc. Kiedy wyszła, stałem przy oknie i obserwowałem światła samochodów przejeżdżających ulicą. Koperta wciąż była w mojej dłoni. Nie otworzyłem tego. Nie było takiej potrzeby. Słowa nie miały już tej samej wagi. Następnego dnia obudziłem się, gdy słońce świeciło mi w twarz. W domu panowała cisza, jakby odetchnęła z ulgą. Wziąłem plecak ten prawdziwy, ten zniszczony, materiałowy, w którym nosiłem bezużyteczne rzeczy i poszedłem nad rzekę, która przepływała przez miasto. Nie było to ładne miejsce, woda była brudna, brzegi pełne śmieci. Ale to było tam. Wyjmowałem kamienie jeden po drugim i wrzucałem je do wody. Niektóre zatonęły bez wydawania żadnego dźwięku. Inne uderzyły w powierzchnię z głuchym hukiem. To nie miało znaczenia. Najważniejsze, że nie było ich już przy mnie. Kiedy plecak był pusty, poczułem, jak wiatr przepływa przeze mnie, jakbym był przezroczysty. To nie było szczęście. To nie był smutek. To był po prostu kosmos. Miejsce, w którym zmieściłyby się nowe rzeczy. Wróciłem do domu i odebrałem telefon. Wybrał numer, zanim zdążył za dużo pomyśleć. Cześć. Hej, mamy. I ja. Po drugiej stronie cisza. A więc. Wszystko w porządku. Tak. I po raz pierwszy od długiego czasu okazało się to prawdą.